Dzisiaj w Laboratorium Pomysłów będziemy rozmawiać z robotami i dowiemy się, w jaki sposób mogą one pomóc nam, ludziom. A ponieważ wakacje już blisko, zabierzemy Państwa w rejs wyjątkowym jachtem mechatronicznym, prawdziwym cudem techniki skonstruowanym we Wrocławiu.
Będzie przynosił kawę lub herbatę, podawał odpowiednie leki, uśmiechał się, reagował na nastroje właściciela, a nawet proponował wspólne zajęcia.
Udaje rozum, dlatego tak.
Pobaw się ze mną.
Nazywa się Flash i jest robotem towarzyszem skonstruowanym na Politechnice Wrocławskiej, która jako jedyna uczelnia w Polsce włączyła się w europejski program budowy interaktywnego robota.
Projekt LIREC to jest Living with Robot and Interactive Companions, czyli my to tłumaczymy roboty i towarzysze życia człowieka. Chodzi o to, żeby zbudować robota, który mógłby służyć człowiekowi w życiu codziennym, a więc na przykład w mieszkaniu człowiekowi, który potrzebuje pomocy albo rozrywki. A więc robot, który byłby dla człowieka użyteczny i który byłby przez człowieka lubiany. Więc robot ma być użyteczny i sympatyczny. Wydaje się, że jest to wyzwanie współczesnych czasów, a może przyszłości, z uwagi na sytuację demograficzną w Unii Europejskiej. Ludzie potrzebują towarzystwa i trudno jest zapewnić im towarzystwo innych ludzi. Wobec tego roboty miałyby pełnić taką rolę.
Oprogramowanie wrocławskiego robota zawiera tak zwany system decyzyjny.
Ten system decyzyjny jest dość szczególny, ponieważ to jest system decyzyjny, w którym uwzględniono emocje przy podejmowaniu decyzji. I ten system decyzyjny jest efektem współpracy informatyków zajmujących się sztuczną inteligencją i psychologów jest oparty na pewnych psychologicznych modelach działania umysłu.
Robot, który towarzyszy człowiekowi na przykład starszemu czy niepełnosprawnemu, powinien przypominać temu człowiekowi o na przykład konieczności wzięcia niesmacznych leków o ósmej rano. I robot musi umieć przekonać człowieka, żeby to zrobił. To jest wyzwanie samo w sobie. Jest taka tendencja w robotyce współczesnej, to jest robotyka perswazyjna, budowa takich urządzeń, które by nie tylko były akceptowane, ale które były w stanie przekonać człowieka do zrobienia czegoś, prawda? No, jest to zadanie dotychczas realizowane przez małżonki.
Pokażę ci fajną minę.
Robot towarzysz Flash dzięki specjalnemu oprogramowaniu będzie zachowywał się podobnie do człowieka, a to oznacza, że czasem nieprzewidywalnie.
Bo one miały wbudowany również pewien system etyczny, normy moralne. Naszym celem jest zbudowanie robota, który z punktu widzenia człowieka będzie postrzegany jako byt, nie jako technologia.
Wrocławscy naukowcy są już o krok od stworzenia myślącej maszyny rodem z filmów science fiction. To efekt wieloletnich prac interdyscyplinarnej grupy.
Kształt i proporcje tego robota zostały zaproponowane przez chłopaków z wrocławskiej A S P. To z nimi współpracujemy i z nimi określamy to, jak ten robot ma wyglądać. Całość jest zbudowana głównie z, z aluminium. Można wyróżnić w tej konstrukcji trzy główne podzespoły. Jest to głowa, korpus, który napędza obie ręce i platforma balansująca. Ta platforma jest o tyle ciekawa, że jest skonstruowana podobnie jak znane Segwaye, te, na których można jeździć, i algorytm sterowania i czujniki oraz napędy są bardzo podobne do tego, jakie można spotkać właśnie w tym komercyjnym rozwiązaniu. Cały robot jest napędzany kilkudziesięcioma silnikami. To, tego robota jak się włączy, on faktycznie wydaje e, trochę dźwięków i, i jest głośny, ale nie na tyle, żeby to przeszkadzało.
Z naszym towarzyszem jest jednak jeden problem. Trzeba go naładować.
W robotach mobilnych zwykle stosuje się stacje dokujące. To są takie urządzenia, do których robot ma trafić w sposób autonomiczny i tam zaparkować w celu naładowania akumulatorów. W przypadku tej konkretnej konstrukcji jeszcze takiej stacji nie mamy. Ładujemy tego robota ręcznie.
Wrocławski robot nie przypomina wprawdzie z wyglądu człowieka, ale dzięki nietypowemu kształtowi głowy jest w stanie o wiele lepiej wyrażać emocje niż jego poprzednicy.
Ta głowa jest niespotykana, nigdzie indziej takiej głowy na świecie Państwo nie znajdziecie. To jest też element, na który chciałbym Państwu zwrócić uwagę. Na przykład ostatnio w Warszawie był pokazywany taki no, e, znany już na świecie japoński robot firmy Honda, który no, wspaniale się porusza, wspaniale gestykuluje, ale proszę zwrócić uwagę, jego zdolności mimiczne są bardzo ograniczone w porównaniu na przykład z tym robotem, nad którym tutaj pracujemy.
Pobaw się ze mną.
Jest zawsze problem, w jakim stopniu człowiek zaakceptuje taką maszynę, prawda? Więc ja nie byłbym aż takim optymistą, że ten robot będzie się sprzedawał, ale to jest na pewno krok we właściwym kierunku. Tego typu roboty powinny w przyszłości zostać skomercjalizowane.
Żeglarstwo. Wydawałoby się, że w tym przypadku od wieków nic się nie zmienia i nie ma miejsca na innowacje. Nic bardziej mylnego. Dzisiejsze jachty to nie tylko żagiel, maszt i kadłub, ale również skomplikowana aparatura pokładowa. We Wrocławiu powstaje trenażer, czyli łódź szkoleniowa wyposażona w najnowsze czujniki siły, naprężenia czy ciśnienia. Słowem inteligentny jacht.
Łódka ta jest wyposażona w szereg czujników sił. Głównie tutaj mamy czujniki sił generowanych na linkach, które mam tutaj archtersztagu. Czujniki te są pochowane wewnątrz. Jedyny widoczny czujnik to jest na przodzie łódki, jest to czujnik sztagu. Mamy czujniki sił generowanych tutaj na sterze, na rumplu, również czujnik obrotu. Będzie też tutaj zainstalowany G P S, którym będziemy sprawdzać, gdzie dana łódka w danej chwili się znajduje, oraz mini stacja mierząca wiatr, siłę wiatru i kierunek wiatru, żebyśmy wiedzieli, w jakim kierunku należy wybrać odpowiednie żagle. Mamy tutaj też pod pokładem cały system zbierania tych sygnałów, który zbiera je i wysyła do komputera. Jest to przesył bezprzewodowy. Tam je akwizujemy i na bieżąco oglądamy, co się w danej chwili dzieje na łodzi tutaj.
Z brzegu instruktor żeglarstwa może dokładnie poznać trasę i warunki rejsu i na bieżąco udzielać wskazówek uczniowi, na przykład o właściwych manewrach dla obecnie panujących warunków, czy ostrzegać w sytuacjach niebezpiecznych. Podobne łodzie już funkcjonują na świecie, jednak są niezwykle drogie. Wrocławianie postawili przed sobą trudne zadanie – skonstruować inteligentną łódź na każdą kieszeń.
Jest wiele urządzeń na rynku. Są duże jachty, na których mamy bardzo dużo tych systemów elektronicznych, ale te wszystkie systemy kosztują ponad milion złotych. I jeżeli teraz chcemy stworzyć taki trenażer, który byłby dla, dla normalnych ludzi, gdzie mogą się szkolić studenci, gdzie mogą się szkolić młodzi ludzie na omegach, no to nie możemy sobie pozwolić na takie koszta. My spróbowaliśmy zrobić, zaprojektować i wykonać cały system sami. Czujniki też odpo- odpowiednio dobieraliśmy, konsultując się oczywiście z osobami z Akademii Wychowania Fizycznego, z żeglarzami, gdzie one powinny się znajdować, w jakich być miejscach.
Inteligentny jacht Wena to system składający się z czujników, wzmacniaczy, przetworników oraz innych podzespołów pozwalających zbierać i przechowywać niezbędne informacje. Dzięki temu postępy w nauce można osiągnąć znacznie szybciej niż w przypadku tradycyjnych metod. Stworzony przez Politechnikę jacht nazywany jest mechatronicznym, ponieważ
Wszystkie urządzenia, wszystkie części, które wykonujemy, są połączeniem elektroniki, mechaniki i informatyki. Czyli mamy do czynienia z mechatroniką, obecnie bardzo popularną dziedziną.
wrocławscy naukowcy mają nadzieję na masową produkcję jachtów inteligentnych. Prototyp ma być gotowy już tego lata.
To jest rozwojowy, nie, nie, nie zatrzymujemy się, bo wiadomo, postęp technologiczny jest ogromny i z dnia na dzień pojawiają się nowe czujniki, nowe możliwości i staramy się je na bieżąco wykorzystywać.
Docelowo uważamy, że jest to dokończony projekt, przy czym teraz będziemy przeprowadzać pierwsze testy na wodzie i tak naprawdę one zweryfikują to, czy ten projekt, który myśmy wykonali, jest taki jak należy, czy powinniśmy coś zmienić.
Już niebawem kolejne odcinki Laboratorium Pomysłów i kolejne ciekawe projekty prosto z wrocławskich uczelni. Agnieszka Zwiefka, zapraszam serdecznie.
Program współfinansowany ze środków Unii Europejskiej w ramach programu Kapitał Ludzki Narodowa Strategia Spójności.